Cześć, jest środa, 16 maja, a przed Wami minuta z IT. Microsoft rozpoczął update niektórych aplikacji systemowych w Windows 8. Wprowadzają one głównie ulepszenia interfejsu Metro oraz nowe funkcje. Jest to przygotowanie aplikacji do wypuszczenia w pierwszym tygodniu czerwca, release preview systemu Windows 8. Latem do sprzedaży trafi nowy ultrabook firmy Lenovo, model ThinkPad X1 Carbon. To 14-calowe urządzenie zostało wykonane w oparciu o włókna węglowe, dzięki czemu cechuje się bardzo niską wagą, jaką jest 1,36 kg. Będzie on wyposażony m.in. w procesor Ivy Bridge, matrycę o rozdzielczości 1600 na 900 pikseli, a także dźwięk przestrzenny Dolby Home Theater V4. Mimo tego, że lato już niebawem, to cena nie jest jeszcze znana. Z danych przedstawionych przez firmę Comscore wynika, że użytkownicy Facebooka coraz chętniej korzystają z niego za pomocą mobilnych urządzeń. Mark Zuckerberg zamierza wykorzystać tę tendencję. Przyznał, że priorytetem dla niego w 2012 roku jest poprawa mobilnej aplikacji, zbudowanie silniejszych więzi obejmujących jego sieć społecznościową z innymi aplikacjami online oraz szersze wykorzystanie dochodowego narzędzia, jakimi są z pewnością mobilne reklamy. Na dziś to wszystko, spokojnego popołudnia i do zobaczenia jutro.